Siemaneczko, z tej strony Stam i dzisiaj drugi odcinek z poradników. Dobra. Pokażę snopek siana, furtka, płot i drabinka. No dobra. Snopek siana się robi z dziewięciu pszenicy. Kładzie po wszystkim i snopek siana. Furtka. Dwie dębowe deski, dwa patyki. Drzewo może być różnego rodzaju. Furtka. Płot. Płot. I drabinka. Drabinkę bardzo łatwo zrobić. No dobrze. Drabinek się robi trzy, płotki dwa, furtki jedna i snopek siana jeden. No dobra. To na tyle, no to na tyle w tym odcinku. Następny będzie za pięć lajków. No dobra, pa!